O matko. Bezwzględnie musicie to zrobić na święta. To jest tak pyszne. Cześć, witam Was serdecznie w drugim dniu słodkich przygotowań do świąt. Dzisiaj zrobimy sobie naprawdę mega, mega, mega wilgotny torcik marchewkowy z kremem śmietankowym. To jest absolutnie ulubione ciasto całej mojej rodziny, także mam nadzieję, że u Was również zagości na stole i że będzie Wam smakowało. Przejdźmy do rzeczy. Do miski wrzucam 4 jajka, szklankę oleju, kilka kropel olejku waniliowego. I teraz wszystko mieszam. Następnie dodajemy startą na grubych oczkach marchewkę bądź rozdrobnioną w jakimś mikserze, Thermomixie, Lidlomixie. Ja swoją marchewkę rozdrobniłam w Thermomixie, ona nie jest taka całkiem, całkiem na miazgę rozdrobniona, tylko właśnie ma takie kawałki. Jeśli rozdrobnicie zbyt mocno marchewkę, może Wam wyjść zakalec, także polecam, żeby ona była jednak trochę grubsza, no bądź oczywiście zetrzeć na grubych oczkach. Teraz dajemy 260 g mąki i 250 g cukru, łyżeczka sody, łyżeczka proszku do pieczenia i 2 łyżeczki cynamonu. Teraz wszystko mieszam łyżką. Mieszam tylko do połączenia się składników. Gotowe ciasto przekładam do tortownicy. I teraz ciasto ląduje w piekarniku na około godzinę i 170 stopni. Ciasto już wyjęłam z piekarnika, teraz się studzi, a my w tym czasie zrobimy sobie do niego krem. Do miski wędruje 250 g serka mascarpone. Delikatnie rozmiksuję ten serek mascarpone, żeby później mi nie chlapało tak strasznie po całej kuchni.
I teraz dodam 330 ml śmietanki, kremówki 36% i dwie duże łyżki cukru pudru. Teraz wszystko ubijamy na gęsty krem. Uważajcie, <laughs> żeby nie przebić, bo zrobi Wam się masło. Dlatego też ja używam takiego zwykłego ręcznego miksera, bo wtedy mam kontrolę nad tym, co się dzieje w misce. No i krem gotowy. Ma bardzo fajną konsystencję, jest dość gęsty. I słuchajcie, to jest mój absolutnie ulubiony krem, właściwie do wszystkich ciast. <laughs> Także pewnie jeszcze nie raz spotkacie się w moich przepisach właśnie z takim kremem. Ciasto już wystygło i teraz przekroimy sobie je na pół. Na pewno będzie krzywo, bo nie ukrywam, że przecinanie tortów, wszelkiego rodzaju ciast to jest moja pięta achillesowa. Także już chyba przestałam nawet się tym przejmować. Teraz chwila prawdy. Jest, udał się, nie ma zakalca. Zobaczcie, jaki jest fajny. I tutaj widać takie kawalątki marcheweczki. Przekładamy nasz torcik kremem. Tego ciasta nie trzeba nasączać, dlatego że ono jest takie wilgotne. Mniej więcej połowę daję do środka. I ja w ogóle mega lubię, jak on jest tak zrobiony w takim starym stylu, można powiedzieć. Ale troszkę sobie go też udekorujemy. I gotowe. Teraz kroimy i próbujemy. Słuchajcie, popełniłam błąd. Mianowicie posypałam czerwoną posypką pomarańcze. I ona oczywiście się rozpuściła. Tak. Uwielbiam. O matko.
Bezwzględnie musicie to zrobić na święta. To jest tak pyszne. W ogóle nie wiem, czy ja mówiłam, ale w tym roku na swoje urodziny robiłam tort na bazie właśnie tego ciasta marchewkowego i wyszedł obłędny. Oczywiście był troszkę bardziej skomplikowany. Petarda. Dobra. Koniecznie mi napiszcie w komentarzu, czy spróbowaliście. Bardzo, bardzo Wam polecam ten przepis. Naprawdę prosty, przepyszny. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Pa!